Walka o Polskę to jest walka rzeczywiście wielopoziomowa czy wielobiegunowa, bo z jednej strony mamy Rosję z bardzo dużymi wpływami agentury rosyjskiej i to wiemy, dlatego że w Polsce na urzędach siedzi cała masa komunistów, no ludzie, zdajcie sobie sprawę. Przecież Tusk nie jest kolegą Putina. Tusk jest prowadzony na smyczy przez Putina. Jeśli, prawda, oficer K G B, który jeździł na szkolenia do, do Moskwy, prawda, Grobelny, dzisiaj siedzi w zarządzie Polskiej Spółki Zbrojeniowej, no to o czym my tutaj mówimy? Jeśli tutaj są na granicy białoruskiej, przecież byli wpuszczani tam przez długi okres czasu, biedni migranci przeskakujący przez płoty, prawda, trzeba im pomagać, trzeba ich wpuszczać, potem nie wiadomo, co się z nimi dzieje, a oni z tych krajów afrykańskich, islamskich, przez, prawda, z Europy tu do Moskwy na szkolenie, przez Białoruś dostają się do Polski. Tusk to wszystko wpuszcza przecież, no bo teraz pokazuje, jak on to walczy o tą o, obronę granicy, prawda, i tak dalej, ale to jest wszystko w jednym oficjalnym układzie, także wpływy agentury rosyjskiej w Polsce są w dalszym ciągu bardzo duże, wpływy niemieckiej Brukseli i także wpływy Stanów Zjednoczonych, które w moim mniemaniu w dalszym ciągu jeszcze mają największą kontrolę w tym regionie.